Witam serdecznie wszystkie koziorożce, koziorożce słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na grudzień 2024 roku. Grudzień jest ważnym miesiącem. Mamy dwa nowie, kochani, 1 i 30 grudnia. Również Merkury będzie wychodził z retrogradacji, ale w retrogradację wejdzie Mars i uściśli się po raz drugi kwadratura pomiędzy Jowiszem a Saturnem. Ale o tym Wam wszystkim opowiem. Zacznijmy od tego, co Wam sprzyja w tym miesiącu. Do 6 grudnia jeszcze Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, jest w Waszym znaku. Czyli tutaj jesteście w swojej energii, wiecie, czego chcecie, wiecie, jak zarobić. Poważnie też podchodzicie do relacji partnerskich. 21 grudnia do Waszego znaku wejdzie również Słońce, więc tutaj koniec roku może być no, pracowity, tak? Też ambitne plany, jakieś projekty. Wy, koziorożce, wreszcie odetchniecie, tak? Pluton wreszcie opuścił wasz znak, więc tutaj samo to daje poczucie ulgi i zmiany, jakie miały być, już zaszły. Wiele koziorożców przeżyło bardzo dużo, ale teraz już to wszystko się skończyło i zaczynacie od nowa. Zacznijmy od początku. Tak jak mówiłam, miesiąc, czyli pierwszego miesiąc zaczynamy nowiem księżyca w znaku Strzelca. Nów w Strzelcu, czyli Słońce i Księżyc łączą się w znaku Strzelca. To mi pokazuje, że Wy potrzebujecie odpoczynku. Potrzebujecie takiego wewnętrznego nabrania wewnętrznie takiej radości, takiej ekspansji, takiej siły do działania. Tutaj również Merkury jest w retrogradacji, tak? Więc Wy tutaj... Słońce jest w 12 domu, więc do tego 20, dopóki Słońce nie przejdzie do Waszego znaku, Wy potrzebujecie takiego wyciszenia, spokoju. Przemyśleć potrzebujecie pewne sprawy, żeby zastanowić się, w którym kierunku ja chcę iść, w którym kierunku chcę się rozwijać, czego ja potrzebuję, co ja myślę o tym świecie w ogóle. Więc to jest taki czas takiej retrospekcji, takiego odpoczynku i świetny czas na taką pracę nad sobą, tak? Na poszerzanie horyzontów, na naukę. Być może się czegoś uczycie, kończycie pisać jakąś pracę na studiach na przykład, żeby coś osiągnąć, żeby się rozwinąć.
Nów ma piękny trygon do Marsa. Mars, planeta energii, siły życiowej. Mars jest w Lwie, czyli Marsa w Lwie co napędza? Napędza go to, że chce, aby to, co robi, było zauważone, było docenione, żeby był widoczny. Tutaj no, wy macie świetny czas na taką pracę nad sobą, nad poczuciem własnej wartości, nad samooceną. Tutaj wszystko, jeżeli poświęcicie choć trochę czasu, żeby nad tym popracować, to macie od razu piękne efekty. Może być tak, że ktoś was poprowadzi, a może przeczytacie jakąś książkę, posłuchacie jakichś osób mądrych, które o tym mówią na YouTubie, czy na Facebooku, czy jakiegoś psychologa, terapeuty. Więc tutaj świetny czas na podnoszenie poczucia własnej wartości, na miłość do siebie, na bycie dla siebie ważnym, bo tak naprawdę wszystko to, co się dzieje na zewnątrz, odzwierciedla to, co myślimy o sobie. Jeżeli spotykamy ludzi, którzy nas krytykują, którzy nas atakują, to my tak naprawdę, ci ludzie to są nasze lustra, oni nam pokazują to, co jest w nas, to, czego nie widzimy. Więc jeżeli tak macie, zastanówcie się, co ja o sobie myślę, czy ja siebie lubię, czy ja siebie kocham, czy ja jestem dla siebie ważna, czy potrafię siebie docenić, czy też ciągle się krytykuję i łajam. Więc pierwszy krok zaczyna się od świadomości, tak? Jeżeli ja coś widzę, jestem w stanie to zmienić. Jeżeli o czymś nie wiem, dalej żyję w nieświadomości i być może nie do końca szczęśliwa. Więc jest piękny trygon do Marsa, ale nów ma również kwadraturę do Saturna. A Saturn to ograniczenia, Saturn to pan czasu. <clears throat> Jakby tutaj wzmacniacie się, ale Saturn mówi, będzie to wymagało jeszcze pracy, szczególnie jeżeli chodzi o komunikację, tak? O komunikację z ludźmi, o być może też jakieś kursy, szkolenia, <clears throat> aby gdzieś poprawić to swoje poczucie własnej wartości. Trzeba się jeszcze trochę pouczyć. To jakby jest praca na dłuższy czas, tak? Nie będzie od razu to pstryk i wow. Zresztą tak jest, jeżeli zaczynamy pracować nad sobą, to już jest praca na całe życie, moi drodzy, tak? Poszerzanie świadomości, a później zmiany przekonań, zmiany sposobu życia, sposobu mówienia, sposobu postępowania. Chcesz zmian, zacznij od siebie. Nie można ciągle robić to samo i liczyć na zmiany, tak? Czyli chcesz zmian, zacznij robić inaczej. Więc nów no, daje dużo możliwości takiego rozwoju, też jakby jakiegoś planu zrobienia na przykład na wyjście z jakichś finansowych Coś tutaj, jeżeli chodzi o kredyty czy pożyczki, chcecie na przykład zmienić, to też może być jakiś dobry pomysł, tak? Podczas nowiu również Wenus jest w trygonie do Urana, a Wenus jest w waszym znaku, a Uran to planeta rewolucji, nagłych, nieoczekiwanych zmian, więc tutaj mogą się pojawić nowe pomysły, nowy pomysł na siebie, nowy pomysł zarabiania, nowa relacja partnerska. Więc tu ten nów naprawdę daje fajne możliwości, no ale kwadratura do Saturna też może mówić też o naszych jakichś ograniczeniach. Także świat przed nami stoi otworem, a my widzimy, że gdzieś jednak mamy takie poczucie, że no nie do końca jestem przekonana, że mi się uda, no może nie nadaje się, no więc jakby tutaj kluczem do szczęścia jest praca nad poczuciem własnej wartości i samooceną, czyli nad miłością do siebie. Czwartego uściśla się to Słońce w kwadraturze do Saturna, które już jest odczuwalne podczas nowiu, więc tutaj no może być tak, że jest takie wycofanie, trudności w komunikacji, z podpisaniem jakichś umów, jakieś, wiecie, zatrzymanie czegoś. Nie jest to na pewno dobry dzień na jakieś sprawy urzędowe, czy coś takiego, czy podpisywanie umów, bo tutaj tak nie do końca jest fajnie. 7 grudnia ważny dzień, ponieważ tak, Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze, przechodzi do Wodnika. Wenus, przechodząc do Wodnika, zachęca Was do nowych sposobów zarabiania pieniędzy. Ona, przechodząc do Wodnika, spotka się z Plutonem. Czyli jeszcze ten Pluton cały czas gdzieś jest, moi drodzy, i teraz będzie wpływał na zmianę Waszych wartości. Poprzez to też zmiany sposobów zarabiania pieniędzy. Wy tutaj chcecie większą wolność, większą niezależność. Ta Wenus nie lubi ograniczeń, a tu może być tak, że jak wejdzie i spotka się z Plutonem, to poczujecie, że już dość, tak? Chcę czegoś nowego. I tego 7 Mars wejdzie w retrogradację w znaku Lwa i on jeszcze do 6 stycznia, do 5 będzie w Lwie, a 6 wróci się do Raka. Czyli tutaj trzeba, on wraca się do Raka u Was po to, żeby jeszcze uporządkować sprawy partnerskie, sprawy współpracy, emocje z tym związane, tak, poczucie bezpieczeństwa. Więc <clears throat> również tego 7 Merkury jest w kwadraturze do Saturna, a Merkury to komunikacja, współpraca, biznes, Saturn to ograniczenia, tak? Więc tu no, ten siódmy taki sobie, może coś jakby też możecie zobaczyć, że wy się z czymś źle czujecie, tak? Że pojawiają się jakieś lęki, niepokoje, że nie wierzycie, że będzie dobrze. To taki, wiecie, trochę taki dzień negatywnego myślenia, więc warto tutaj poświęcić troszkę czasu dla siebie i patrzeć perspektywicznie w przyszłość.
12 ważny dzień, ponieważ 12 grudnia Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, ustawia się naprzeciw Marsa, planety energii, siły życiowej. Wenus w Wodniku pragnie wolności, niezależności. Mars w Lwie chce być najważniejszy, chce być na świeczniku, chce być w centrum, chce być zauważony. I tu jest opozycja, więc u Was dotyczy to osi finansowej. Pieniądze zarabiane przeze mnie, pieniądze od innych ludzi. Moje pieniądze, pieniądze partnera. Więc jakby tutaj to pokazuje, że może być, możecie na przykład kogoś poznać, tak? Nagle nieoczekiwanie. Może być też jakiś konflikt, no bo Mars to jednak na pewno będzie to dzień, kiedy jesteśmy bardzo wrażliwi na swoim punkcie, tak? Jakieś nowe możliwości finansowe, jakieś nowe pomysły na zarabianie pieniędzy, jakaś propozycja. Więc ważny dzień. Później 15 odbywa się pełnia księżyca w znaku Bliźniąt. Pełnia u Was dotyczy pracy, zdrowia, życia codziennego i tego, co ukryte przed innymi, ponieważ podczas pełni księżyc ustawia się naprzeciw Słońca, więc tutaj no tak jakbyście coś kończyli, tak? Tak jakbyście coś kończyli. Pełnia idzie do kwadratury z Neptunem, planetą kłamstwa, oszustwa, więc jakby tutaj może myśleliście o czymś nowym, o jakiejś współpracy, kooperacji, ale tutaj no jakby nie wierzcie też we wszystko, co ktoś wam mówi, bo tutaj chodzi o konkrety, tak? Jowisz w Bliźniętach działa bardzo szybko i tutaj Księżyc będzie blisko Jowisza, więc za szybko nie podejmijcie też decyzji jakiejś. Podczas tej pełni Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w trygonie do Marsa, więc my mamy pozytywne myślenie. My wierzymy w to, w swój sukces, tak? Merkury wychodzi z retrogradacji 15 grudnia wieczorem, więc tutaj powoli możemy ruszać do przodu, ale pamiętajmy, że Mars jest też w retro, więc tutaj pewne sytuacje mogą się opóźniać, pewne jakieś, no, mogą być opóźnienia w umowach, w dostawach, w jakichś współpracach, tak? To, co możecie zrobić, postawcie na siebie. Mars jest w Lwie, tak? I on cofa się do raka i to też mi jakby pokazuje, że jakby sedno poczucia własnej wartości jest tutaj w emocjach, w dzieciństwie. Tutaj ważne, żeby wrócić, popracować nad wewnętrznym dzieckiem, nad swoimi emocjami, nad miłością do siebie, tak? Ale głębiej, trzeba sięgnąć głębiej. Więc <clears throat> Więc tak się ta pełnia przedstawia. No trochę taka jest nie do końca fajna, dlatego że no ten kwadrat do Neptuna uściśla się 18 grudnia, więc pamiętajcie, 18 grudnia nie jest dobrym dniem na jakieś umowy, sprawy finansowe przede wszystkim, czy jakieś nowe ruchy, tak? Bo tutaj nie wszystko wiemy. Uwaga też na używki, na leki, bo to łatwo o zatrucia, tak? To już jest tydzień przedświąteczny, więc jakieś wigilie, jakieś imprezy można przesadzić, tak? Dobrym dniem jest 20, ponieważ 20 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. I tutaj jakby dobre informacje dotyczące finansów. Być może jakąś premię dostaniecie, jakąś nagrodę, jakąś gwiazdkę. Tutaj jakby Jowisz to duże szczęście, a Wenus to małe szczęście. Jeżeli one mają trygon, zapowiadają coś fajnego. U Was mówią poprawa w życiu codziennym, w pracy, w zdrowiu, też w finansach. Być może jakieś zlecenie dostaniecie, że coś zarobicie, coś innego będziecie mogli zrobić. Więc to jest fajny dzień. I 21 grudnia Słońce przechodzi do Waszego znaku. Więc tutaj budzicie się, wychodzicie z jakiegoś letargu, tak? Merkury już poszedł do przodu, Słońce wchodzi do Waszego znaku, więc wracacie do siebie, tak? Jesteście już z powrotem ambitni, konkretni i na chłodno kalkulujecie, tak? Przemyśleliście sobie pewne sprawy, podsumowaliście swój rok i Słońce wchodzi do Waszego znaku i to jest jakby taki nowy zastrzyk energii. 24 w Wigilię uściśla się po raz drugi Jowisz w kwadraturze do Saturna. Tak naprawdę my cały czas jesteśmy pod wpływem tej kwadratury. Ona pierwszy raz była 19 sierpnia, uściśliła się i teraz w grudniu. To zapowiada jakby takie zmiany w świecie. Jowisz i Saturn to są planety społeczne. Saturn w przyszłym roku przechodzi do Barana i to też jest ważne, tak? Że wyjdzie z ryb. Teraz Jowisz w Bliźniętach działa szybko. Zobaczcie, jak ostatnio wzrosła, on jest w Bliźniętach, czyli komunikacja, transport, ruch, dużo się dzieje, dużo nowych rzeczy wchodzi, nie nadążamy, za dużo, za szybko, więc w kwadraturze do Saturna trochę to się zatrzyma, tak? Ta ekspansja Jowisza, czyli jakieś nowe inwestycje mogą stanąć, tym bardziej, że mówię, no Mars też na przełomie roku jest w retrogradacji. Każdy będzie chciał stawiać gdzieś na siebie, tak? I zmiany w świecie, jakieś podwyżki, takie urealnienie cen. No jakby tutaj nie warto ryzykować, jeżeli chodzi o jakieś inwestycje. Tutaj nie do końca będzie wiadomo, co będzie, tak? Jak Saturn i Neptun w przyszłym roku przejdą do Barana, dużo zmian w świecie się szykuje.
Dużo lepsza atmosfera będzie w drugi dzień świąt, ponieważ Merkury będzie naprzeciw Jowisza, a Merkury to komunikacja. Merkury w Strzelcu chce się bawić, naprzeciw Jowisza dobra zabawa jest najlepsza, więc tutaj jedyny taki mankament jest taki, że można przesadzić, tak? I można przesadzić, bo 27 Merkury ustawia się w kwadracie do Saturna, czyli utrudnienia w komunikacji. Jeżeli będziecie wracali po świętach, to mogą być korki, mogą być opóźnienia, więc jakby weźcie to pod uwagę. A jeżeli ktoś po świętach będzie musiał iść do pracy, może to być ciężki dzień. <laughs> Na pewno nie jest to dzień dobry na jakieś ważne rozmowy, umowy czy sprawy urzędowe. I 28 również, ponieważ 28 Wenus ustawia się w kwadraturze do Urana. A Wenus w kwadraturze do Urana, Wenus to miłość i pieniądze. Uran to nagłe, nieoczekiwane zmiany. Więc to Uran jest jeszcze w trygonie do waszego znaku i wpływa mocno na trzecią dekadę, namawiając do zmian, do ryzyka, do czegoś nowego, ale w kwadracie do Wenus, no mówi, też nie podejmuj decyzji za szybko, tak? Nie podejmuj decyzji za szybko. Tutaj mogą być jakieś konflikty o pieniądze, konflikty w relacjach partnerskich, nagłe, nieoczekiwane zakończenia, kłótnie, konflikty, więc ogólnie jest taka nerwowa atmosfera, tak? Z tym końcem roku, więc jakby starajcie się też relaksować. I 30 grudnia odbywa się nów Księżyca w waszym znaku, moi drodzy. Nów Księżyca, czyli Słońce i Księżyc łączą się w waszym znaku w Koziorożcu i on jest w sekstylu do Saturna, czyli władcy waszego znaku, władcy Koziorożca, czyli tu jakby nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj Saturn zachęca was do nauki czegoś nowego, być może jakieś kursy, warsztaty, żeby zdobyć jakieś kwalifikacje, nowe jakieś też umowy, kooperacje, nowi ludzie poznani, którzy mogą mieć duży wpływ na wasze życie. Ale podczas tego nowiu jest również jeden trudny aspekt, ponieważ Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawia się naprzeciw Plutona. Planety przemiany, planety transformacji. Plutona już dobrze znacie. I jakby tutaj Pluton u was zapowiada zmiany sposobów zarabiania pieniędzy i zmiany waszych wartości. I gdy Mars się ustawia naprzeciw Plutona, no to jest jakby, wiecie, taka kumulacja. Mars w Lwie jest w retrogradacji, też jest wrażliwy bardzo na swoim punkcie, więc tutaj no, temat pieniędzy może być wrażliwy, tak? Może odpalić iskrę i może być jakiś duży konflikt. To jest obie planety wojny, obie planety agresji, tak? Więc jakby no, jest taka nerwowa atmosfera, więc temat pieniędzy tutaj może być tematem zapalnym, tak?
No więc tak kończymy rok w takiej energii, wiecie, Pluton to też masy ludzi, tak? Czyli jakieś takie imprezy masowe czy coś, też uważajcie, tak? Bo łatwo można kogoś odpalić. Ktoś się komuś powie, zażartuje, a ktoś weźmie to na poważnie, Mars wie, nie, jakby nie radzi sobie z krytyką, czyli jakieś takie naśmiewanie się z kogoś, żartowanie może wywołać burzę. Ja ze swojej strony, kochani, dziękuję Wam za ten rok. Życzę Wam wesołych świąt, fajnej atmosferze. Nie dajcie się wkręcić w jakieś takie rozmowy polityczne, bo tu mogą być też konflikty pokoleniowe. Jowisz w Bliźniętach w kwadraturze do Saturna w Rybach. Starsze pokolenie, młodsze pokolenie. Wiecie, to ciężko się będzie dogadać, więc lepiej rozmawiać może o pogodzie albo o czymś innym. <laughs> Otwierać prezenty, cieszyć się tym, co jest tu i teraz. Życzę Wam wesołych świąt i cudownego zakończenia roku. Podsumowując go i wykorzystując energię Marsa w Lwie, czyli stawiając na siebie, być może ten nów, czyli Słońce i Księżyc w sekstylu do Saturna, to jest dobry dzień też 30 czy 31 na zrobienie sobie takiej listy wdzięczności za to, co było w tamtym roku i ustanowienie celów na przyszły rok, napisanie, czyli konkret, tak? Konkret, bo to jest sekstyl do Saturna i to może Wam pomóc. Także dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.